Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Paulina, a to jest kanał Z czym to się czyta? I dzisiaj przychodzę do Was z kolejną książką zaległą, którą obiecuję od kilku miesięcy i taką, którą tak naprawdę obiecuję od kilku lat już niektórym osobom. I książką, która bardzo długi czas leżała u mnie na półce i za którą nie mogłam się zabrać. Omijała, omijałam ją <laughs> bardzo szerokim łukiem. Między innymi ze względu na temat, temat, który tak naprawdę w czasach, gdy książka była wydawana po raz pierwszy, był bardzo kontrowersyjny, a właściwie był totalnie zakazanym tematem. Myślę, że akurat w tej kwestii niewiele się od tamtych czasów zmieniło i w dalszym ciągu Lolita jest książką, która narusza pewne normy, narusza pewne, w pewnym sensie nawet aspekty moralności naszego codziennego życia i takiej moralności, która wpisana jest w naszą kulturę, naszą przede wszystkim zachodnią kulturę. Lolita bowiem mówi o dorosłym, czterdziestoletnim mężczyźnie, który... Możecie mieć wątpliwości co do słów, których chciałam tutaj użyć, natomiast powiem to mimo wszystko. O mężczyźnie, który pada ofiarą zauroczenia dwunastoletniej, dwunastoletnią dziewczynką. Dlaczego użyłam takich słów? Wydaje mi się, że w naszej kulturze bardzo rzadko mówi się o, o tym, co przeżywa pedofil, co przeżywa tak zwany dewiant seksualny, jakiego rodzaju myśli go męczą, jakiego rodzaju emocje, z jakimi demonami zmaga się na co dzień. O tym się nie mówi, dlatego też, że ludzie poruszając tego typu temat boją się, że zostaną oskarżeni o tłumaczenie przestępcy, tłumaczenie kogoś, kto krzywdzi małe dzieci. Pedofilia jest zresztą podobno i jakby reportaże, które czytałam, świadczą, że jest to prawda, jest jedynym przestępstwem, które tępione jest przez innych więźniów w więzieniach. Tak jak ktoś idący do więzienia może spodziewać się, że będzie szanowany za to, że jest na przykład mordercą, czy też zdefraudował jakieś duże pieniądze, tak pedofil nie może liczyć absolutnie na żadnego rodzaju uznanie, żadnego rodzaju szacunek. Jest to przestępstwo, które tak naprawdę domyślnie już wie po prostu taka osoba, że po prostu będzie miała, mówiąc kolokwialnie, przerąbane za kratkami. Także jest to rzeczywiście sprawa dosyć ciężka i ze społecznego, i z moralnego, i z takiego emocjonalnego punktu widzenia. I dlaczego właśnie mówię, że nasz główny bohater tak naprawdę właśnie stał się ofiarą zauroczenia?
Jest to jedna z tych rzeczy, które ja postrzegam po prostu jako choroby psychiczne, tym bardziej, że tutaj mamy do czynienia z bohaterem, który, którego jakby droga do tej właśnie pedofilii została opisana. Mamy do czynienia z traumą z przeszłości związaną właśnie z młodą kobietą, młodą dziewczyną, w której był zakochany, z którą wiązał w jakiś sposób swoją przyszłość, swoje uczucia. Także mamy tutaj podany rys psychologiczny od samej przyczyny, cały łańcuch przyczynowo-skutkowy, który doprowadził do tego, jakim jest ten Humbert Humbert właśnie w momencie, w którym go poznajemy, a raczej w momencie, w którym on rozpoczyna swoją opowieść. Cały ciąg przyczynowo-skutkowy oraz oprócz tego mamy intensywnie podane wszystkie momenty, intensywnie opisane wszystkie momenty, w których on zmagał się sam ze sobą, zmagał się ze swoimi myślami, ze swoimi pragnieniami, w których starał się je powstrzymywać, negować, odpychać od siebie. I w tym momencie tak naprawdę myślę też, że warto powiedzieć o powieści Czarodziej, powieści znacznie poprzedzającej Lolitę, którą Nabokov napisał wiele lat wcześniej i powieści, która tak naprawdę została dopiero opublikowana po jego śmierci i którą uważa się za pierwowzór Lolity. Nic zresztą dziwnego, dlatego że historia jest tam no, kalka w kalkę identyczna, pomijając zakończenie, jest do tego jeszcze po prostu znacząco skrócona. Można by powiedzieć, że stanowi po prostu rys, czy też wersję wstępną Lolity. W Czarodzieju mamy jednak do czynienia z zupełnie innym zakończeniem i tutaj uwaga, będzie lekki spoiler a propos Czarodzieja. Natomiast Czarodziej kończy się tym, że główny bohater, będący właśnie pedofilem, dopuszczając, dopuszczając się czynu pedofilskiego na dwunastoletniej dziewczynce, nagle orientuje się, co uczynił, jaką krzywdę jej wyrządził, wybiega na ulicę, rzuca się pod samochód i ponosi śmierć na miejscu. Jest to zakończenie zupełnie inne, zakończenie bardzo moralizujące, które w Lolicie po prostu nie ma miejsca. Tutaj jakby zakończenie wcale nie jest owiane żadną tajemnicą, ponieważ już na samym początku książki dostajemy informację, że Humbert po prostu umarł w więzieniu, zanim doszło w ogóle do jego procesu. Natomiast nie ma tutaj żadnego wydźwięku umoralniającego czytelnika, absolutnie. Czy ten wydźwięk był potrzebny? Ja bym powiedziała, że nie, ponieważ jest to jeden z tych tematów, o których nie trzeba mówić w żaden nacechowany moralnie sposób, ponieważ z góry wiadomo, że jest to rzecz niemoralna, a przynajmniej właśnie w naszym, no powiedzmy, europejskim świecie. Nie mówimy tutaj o innych religiach niż taka ogólnie przyjęta właśnie w Europie chrześcijańska, katolicka, oraz nie mówimy o przypadkach właśnie dziewcząt sprzedawanych do małżeństwa w krajach azjatyckich, w Afryce, w krajach arabskich, także tego nie bierzemy pod uwagę.
Mówimy z punktu widzenia w tym momencie właśnie naszej kultury europejskiej. Jest to rzecz, której nie trzeba umoralniać, bo wszyscy o tym wiedzą. W związku z tym, mimo że rozumiem zarzuty wobec Lolity, tak, mimo wszystko są one nieco nieuzasadnione, nieco na wyrost, nieco zbyt pruderyjne odnośnie pewnych spraw, chociaż wiadomo, wydaje mi się, że wynikły one właśnie z tego, iż tutaj główny bohater, cała historia w ogóle dzieje się z punktu widzenia pedofila i to pedofila pokazywanego mimo wszystko w wielu przypadkach jako dobrego człowieka, który ma jakieś swoje wartości, ma swoje zainteresowania, mimo wszystko jeszcze innego rodzaju niż tylko bałamucenie nieletniej. Jest pokazywany po prostu jako człowiek z krwi i kości i myślę, że w dużej mierze właściwie nawet nie kwestia pedofilii, nie kwestia Lolity jest tutaj kwestią najbardziej kontrowersyjną, tylko pokazywanie pedofila po prostu jako zwykłego człowieka żyjącego w społeczeństwie. Także mm, i samo to tak naprawdę, rozumiem, że właśnie to między innymi spowodowało kontrowersyjność tej książki i ta cecha tej książki właśnie również u mnie spowodowała, że ja nie jestem w stanie podejść do niej obiektywnie. Mimo że się staram, mimo że taka będzie, ta taka będzie i taka jest ta recenzja, ja nie jestem w stanie obiektywnie przyznać na głos, że mi się ta książka podoba. Mimo że jestem w stanie wymienić jej mnóstwo absolutnie fantastycznych cech, tak nie mogę powiedzieć, że mi się podoba, bo nie miałam przyjemności z czytania tej konkretnej historii, nie miałam przyjemności i nie miałabym przyjemności przyznając się do tego, że tę książkę chciałabym przeczytać jeszcze raz. Myślę, że jest to kwestia emocji, myślę, że jest to kwestia problemu właśnie poruszanego w tej książce, problemu bardzo trudnego i mimo tej całej literackiej, idealnej i naprawdę wspaniałej literackiej zresztą otoczki, nie można czytać tej książki obojętnie. Czy to jest znak arcydzieła literatury? Myślę, że tak. Myślę, że do pewnego stopnia tak. Natomiast na pewno nie jest to książka, którą można po prostu lubić. To jest książka, którą można się zachwycać pod względem właśnie kunsztu literackiego, pod względem języka, metafor użytych, intensywności opisywanych przeżyć, czy też skonstruowanej w sposób bardzo zwarty i harmonijnie fabuły. Natomiast jest to właśnie książka, o której nie jesteśmy w stanie powiedzieć, że jest po prostu świetna, dobra, że dobrze się ją czyta. Byłoby to, myślę, po prostu spore, spore niedomówienie tak naprawdę.
Tak, słuchajcie, i w tym momencie tak naprawdę lekko się zacięłam, może Was to dziwić, natomiast no, jest to książka na tyle specyficzna, że ja właśnie najbardziej z tych wszystkich książek, które Wam obiecałam, że nagram, najbardziej tej książki właśnie się bałam. Nie jestem zdziwiona, że Nabokov miał tak ogromny problem z wydaniem tej książki, nawet w momencie, w którym próbował to zrobić nie pod swoim nazwiskiem, tak czy siak jego nazwisko i tak wyciekło do opinii publicznej. Ważną sprawą jest ta, że w ciągu trzech tygodni od publikacji sprzedano ponad sto tysięcy egzemplarzy tej książki. Tylko o czym to świadczy, słuchajcie? Czy o umiłowaniu kunsztownej literatury, kunsztownego języka, czy umiłowaniu taniej sensacji? Bo z jednej strony mamy rzeczywiście absolutnie fantastyczny styl, niesamowitą erudycję, ogromną staranność, po prostu talent Nabokova, a z drugiej strony mamy odbiorców, którzy może nie zawsze i myślę, że nawet częściej sięgali po tą książkę ze względu na tanią sensację, być może nawet będąc zafascynowanymi pewnymi rzeczami, a nie dlatego, że ta książka jest po prostu niesamowitym dziełem literackim. Rzeczy, które się bardzo często zarzucało Lolicie, to jest kwestia nadmiernej pornograficzności, nadmiernej erotyzacji życia właśnie z dwunastolatką. Z naszego punktu widzenia tak naprawdę powieść ta nawet nie jest trochę erotyczna, ponieważ nie mamy tutaj praktycznie nic powiedzianego wprost. Nie dzieje się tutaj nic specjalnego, nic takiego zbyt mocno opisanego. Oczywiście na lata, w których książka została opublikowana, na pewno było to obrazoburcze, na nasze już trochę nie, dlatego myślę też, że troszeczkę ta kontrowersyjność z tej książki opadła. To, co jest niezwykle zachwycające, o czym już trochę wspominałam, to jest właśnie styl i język. To jest rzecz tak pełnokrwista, tak cudownie napisana, sformułowana. Nabokov jest tak wspaniałym obserwatorem życia, obserwatorem yy, nawet swoich własnych emocji. No tutaj nie porównuję Nabokova absolutnie do głównego bohatera, nie mówię, że to jest tożsame. Chodzi mi bardziej o to, że Nabokov ma po prostu zdolność obserwowania emocji w człowieku, jednocześnie łącząc to z reakcjami fizycznymi organizmu, z reakcjami psychicznymi, emocjonalnymi właśnie. I to wszystko tworzy taką piękną, harmonijną, absolutnie cudowną całość. Mimo to nie jestem w stanie powiedzieć wprost, że ja tę książkę Lubię. Po prostu. Mam wrażenie, że powiedziałam, o czym jest Lolita tak naprawdę. Być może nie do końca się wypowiedziałam dokładnie w każdym razie i schematycznie, w związku z tym jeszcze zaznaczę właśnie tą jedną rzecz. Pod względem całkowicie formalnym książka jest napisana faktycznie dosyć wartko. Język bywa bardzo trudny, więc jeżeli nie jesteście do takiego języka przygotowani, to być może z Lolitą poczekajcie, przeczytajcie jakąś bardziej kwiecistą książkę, która ze względu na swoje piękno i obiektywną estetykę łatwiej Wam wejdzie, na przykład Sklepy cynamonowe Brunona Schulza albo Sanatorium pod klepsydrą. Myślę, że to jest, mimo że to jest zupełnie inny język, to poziom trudności jest podobny, także spróbujcie w, te, w ten sposób, w tę stronę, bo naprawdę język jest trudny i bardzo mamy tutaj dużo, sporo, mamy tutaj sporo wstawek w różnych innych językach. To jest pierwsza sprawa. Kolejna sprawa, że faktycznie tutaj cały, cały czas coś się dzieje, ale nie zawsze tak, jakbyście oczekiwali, bo nie zawsze to są konkretne wydarzenia, czasem po prostu to są rozważania, rozterki wewnętrzne właśnie głównego bohatera. I mamy tutaj również bardzo wyraźnie zarysowaną fabułę, dosyć mocny szkielet konstrukcyjny właśnie całej książki. Mamy głównego bohatera, o czym już mówiłam, który przeżył jakąś traumę w przeszłości. Żeby zbliżyć się do dziewczyny, do Lolity, która mu się niesamowicie podoba, do, do tak zwanej, yy, znaczy do Lolity, która, do dziewczyny, która zwana jest Lolitą, a nazywa się Dolores Hayes, postanawia wziąć ślub z jej owdowiałą yy, jakiś czas wcześniej matką i w ten sposób właśnie zbliżyć się do dziewczynki. Następnie mają miejsce różne sytuacje, niektóre bardzo dziwne, niektóre bez interwencji lub z interwencją właśnie głównego bohatera. I mamy tutaj do czynienia właśnie z powoli rozwijającą się relacją pedofilską. Jest to o tyle kontrowersyjne, że dziewczynka wydaje się być tutaj mimo wszystko tą relacją zainteresowana, więc myślę, że to też jest jedna z tak, jeden z takich obrazoburczych aspektów tej książki. Słuchajcie, nie będę już bardziej przedłużała, bo myślę, że minęło już kilkanaście minut co najmniej, jak mówię o tej książce. Jest to rzeczywiście arcydzieło literatury światowej, jest to rzeczywiście książka pod względem formalnym rewelacyjnie napisana, porusza bardzo ważny temat, bardzo trudny temat i temat tabu. Czyta się ją dobrze pod względem językowym, rzeczywiście jest to uczta mm, taka umysłowa, uczta literacka, jeżeli chodzi o styl, o język, o dobór słów, o y, uważność autora, o świat przedstawiony i też umiejętność opisywania emocji, stanów psychicznych. Faktycznie pod tym względem jest to po prostu arcydzieło, natomiast ze względu na temat nie mogę Wam obiektywnie tej książki polecić, pozostawiam Wam to po prostu własnym rozważaniom, własnemu y, poczuciu estetyki i też jakby wytrzymałości właśnie na tematy tabu. Dajcie mi koniecznie znać, czy czytaliście Lolitę Nabokova. Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii.
Przepraszam za ten, yy, myślę, że bardzo długo utrzymujący się we mnie melancholijny i taki nieco może akademicki ton, natomiast no, jest to książka dla mnie bardzo trudna pod względem właśnie mojego stosunku do niej i myślę, że jedna z najtrudniejszych, które Wam po prostu na kanale pod tym względem zrecenzowałam. Dajcie mi znać, czy czytaliście, jakie macie zdanie, czy zgadzacie się ze mną, albo czy nie. Tymczasem dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Życzę miłego dnia i miłego czytania mimo wszystko. Cześć!